Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj, widzowie, jestem na głównej Minecrafta, której w ogóle dawno już nie było, tak Minecrafta już nie było, chyba nie wiem, z 2 miesiące nie było Minecrafta na kanale. Przepraszam was za tą przerwę, ale jakoś nie chciałem się nagrać Minecrafta Primaxowi, jakoś nie wiedziałem, co nagrywać, ale teraz mam w końcu to do nagrywania, ponieważ Adam, na w sumie WhatsAppie, nie wiem, po co to powiedziałem, na czym, wysłał mi wiadomości, że coś dziwnego dzieje się na Primaxowicach i że są jakieś jakby objawy włamania jakichś hakerów i nie wiem, o co mu chodzi. Naprawdę nie wiem, o co mu chodzi. Powiedział, żebym wszedł na serwer z nagrywaniem, więc ja właśnie to robię i uwaga, wchodzimy na Primaxowice, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, jak jeszcze tego nie robicie. I dobra, wchodzimy na Primaxowice, zobaczmy, co się tam stało, bo Adam mówił mi naprawdę dziwne rzeczy, nie wchodziłem tu w ogóle mega długo. Nie wiem, Adam w ogóle też tam długo nie wchodził, a nagle się tak jakoś urwał i mi pisze, że kurde Wojtek, coś się dzieje. Żebym wszedł z nagrywaniem na Primaxowice. W sumie to raczej na serwer, ale chodziło mu raczej o Primaxowice, w sumie to na pewno. Więc uwaga! Co to? Wiadomości czatu nie mogą zostać zweryfikowane. Nie mam żadnej muzyki w tle. Jakoś tak, nie wiem czemu. Uwaga, mam moje itemy. Mam nethertową zbroję, nie wiem, czy wam mówiłem. O, właśnie potężne nogawice, tak. Mam taki ekwipunek. I koks Zenek, to jest mega dobry miecz, ale dobra. Jestem sam. Jestem sam na serwerze. Spadam w ogóle. O nie, co jak to? Nie no, to jest raczej bug po wchodzeniu. Bo dawno w ogóle tu nie wchodziłem. A co jak nie ma tego świata i zaraz zacznę umierać? To by było dziwne. Co jest? Dobra, widzę, jestem, już nie wiem, czemu mnie wywaliło z serwera i pisał jakiś upłynął limit czasu. Nie wiem, co to jest. Dobra, wiadomość czatu nie mogą zostać zweryfikowane. Jakaś wiadomość dziwna. Oj! Jestem. Jestem na Primaxowicach. Tu jest bar. Zrespiłem się w tym miejscu. Oj, to nie wygląda mi dobrze. Uwaga, co tu pisze. Bar wejście. Możliwe, że mnie też Adam prankuje, bo myślę, że to śmieszne. Inaczej tego wam nie wrzucę. Ale co tu się w ogóle... Ulica Leśna. Nie ma nic. Czekajcie, na razie zobaczę na mój dom. Bo mojego domu dawno go nie sprawdzałem. Bo zbudowałem dom. Nawet nie wiem, czy wy widzieliście ten dom. Mam jakieś straszne lagi jeszcze. Dobra. Uwaga, mój dom. Co to jest? Co to jest? Patrzcie. Co to jest? Jakieś dziwne rzeczy. Gdzie jest mój dom? Czy... Jest mój dom! Boże! Jakaś tabliczka! Aha, to jest to od dziadka, miejsce takie ci zrobiłem. Jak się zesmoliłem? Co to jest? Są jakieś wagoniki. Jakaś wieża ze szkła.
What? Jakieś dziwne rzeczy tu się porobiły, mnie tu nie było mega długo. I tu jest wagon. Patrzcie. Wow. Ej, tu się serio jakieś dziwne rzeczy. A to najwyraźniej nie Adam zrobił. Bo mówił, że oznaki włamania, to chyba o to mu chodziło. A czekajcie, pójdziemy tam na piechtę. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, chyba będzie krótki raczej. Bo tylko muszę sprawdzić, co się stało. I serio coś się zmieniło. Czemu ja jem jagódki 500 lat? Jakbym miał jakiś niedobór tarczycy. Czemu jadłem to tyle, ile jakoś 500 razy, ile powinnam? Dobra, nie. Idziemy, co tu jest? Gdzie to prowadzi? Jakaś kolejka. Czy ona prowadzi do kempingu? Ej, co jak ona zaprowadzi nas do czegoś dziwnego? Nie wiem, widzowie. Dobra, idziemy. Tu. Owieczka żółta. Gdzie to prowadzi? Czy to... Czekaj, czy to jest kolejka do Adama? What? Czekaj, to prowadzi na Bobodziarę? Nie. Co to jest? Wait a second. Czy to jakaś skrzynia? To nie jest przypadkiem skrzynia pułapka? To może być skrzynia pułapka, ludzie. Może o takie oznaki hakowania chodziło? Jakiś dom. Czekajcie. Nie, to nie jest skrzynia. Co tu jest? What? Netheritowy kilof. Jedwabny dotyk. O nie! Ucieka. Uciekło. Dobra, to już jest rzecz dziwna. Straszne mam lagi, nie wiem czemu. Ale czegoś takiego tu nie było. Gdzie są villagerowie? Ty, tu serio się coś podziało. Nie, nie ma villagerów? Nie ma villagerów. Patrzcie, tu jest oznaka, że ktoś tu wszedł. Czy ktoś mi wybił wszystkich villagerów? A tu był golem i został zabity. Ty tu sobie... Ja cię. Może coś jeszcze jest w Netherze. Będziemy musieli sprawdzić Nether. Bo Nether to jest takie trochę dziwne miejsce, w którym takie rzeczy mogą się stać. Kurde, pijany żul, ja żygam krwią. Co tam jest? I tam są tabliczki jakieś. Ty, tu serio się coś stało. Te Primaxowice wyglądają teraz jak gówno. Ale mam straszliwe lagi. Dobra, wyrzućmy to. Mam straszne lagi. Co tu się stało? Czekaj. A nie, ulica Drzewna. Co to jest? Skąd ktoś ma Ender Chest? Tu jest achievement. Kto się tu... To wygląda, jakby ktoś się tu osiedlił normalnie. To nie wiem.
To jest jakiś... Co to jest? Lis? Ty, Adam się chyba tu przeprowadził. Dobra, sprawdzamy tego. Czekaj, czy ja mam elytrę? Tak, mam elytrę. Nie mam fajerwerk. Szlak. What? U Adama może się coś stało, bo on głównie jest na jego wiosce. Więc może on to zauważył i mi kazał wejść na serw. Ej, dziwne rzeczy się tu podziały. Czemu mi ktoś wybił villagerów? Będę musiał przeprowadzić do Adama. No ale patrzcie, jak ja mam nagrywać, jak tu glagi są. <laughs> Dobra, jestem u Adama, tu jest ta jego wieża startowa. Nie ma żadnej muzyki dzisiaj do tła, bo zapomniałem włączyć, a w ogóle to... To jest taki dziwny odcinek. Nie zabijaj, bo spalę wioskę, a ciebie zabij. Boże, te wiadomości Adama. Ej, no nic tu się nie stało. Nie wiem, jeszcze sprawdzę w Netherze, widzowie, to naprawdę jest dziwne. Czy Adam ma jakieś fajerwerki? Mam nadzieję, że się Adam nie obrazisz. Jak ci zabiorę fajerwery. Dobra, fajerwerki, halo. O ile w ogóle ma. Tak z góry powiedziałem, żeby się nie obraził, jak mu zabiorę, ale nie wiem, czemu w ogóle ma. Chyba że ma rzeczy na fajerwerki, a ja to bambik i nie sprawdzam. Czekaj, czy to był ten? Nie. Adam nie ma rzeczy. Dobra, nie no. No to ja tam idę na piechtę i zobaczymy się, jak już tam będę. Chyba że ostatnie skrzynki, uwaga, skrzynki nadziei. Dupa, widzimy się na Primaxowicach. Widzowie, wiecie, coś stało? Coś przytargnęło moją uwagę. Nie jestem na Primaxowicach, bo patrzcie, co tam jest. Aż tak długo. Co to jest? Auto? Nie, to jest jakieś, nie wiem co. Też przepraszam, że nie było filmów długo na kanale, ale nie miałem jak za bardzo nagrywać, bo byłem na wyjazdach i w ogóle ferie miałem teraz. Tak, miałem ferie. Możecie zgadać, w jakim województwie żyję, jak teraz miałem ferie. Od 16 stycznia do właśnie do dzisiaj. Tak, dziś jest mój ostatni dzień ferii. Czy ten pies zniknął? Nie. To w sumie nie jest pies, tylko lis. Dobra, idziemy do tych... Do Primaxowic, ale... Znaczy do Netheru, ale odłożę na wszelki wypadek itemy. Żeby nie było. Żeby nie było lipy. Nie wiem, gdzie odłożyć. Czy to jest wypełnione? Strasznie mi dzisiaj laguje, nie wiem dlaczego. Dobra. Odkładam i zabiorę tylko jakieś prowizoryczne. Mam nadzieję, że mi się to nie podoba. <laughs> Cap. Czemu moja elytra się nazywa cap? To nie wiem, czemu ona się nazywa cap. Dobra, odkładamy, odkładamy i zostawię sobie w sumie... Co mogę sobie... W sumie skraftuję sobie nowe itemy na wszelki wypadek. Dobra, widzę, nie wiem w ogóle, czy wstawię wam ten film nawet. Ulica Świętego Pawła tutaj jest obok. <laughs> Czemu Świętego Pawła? Dobra, nie wiem nawet, czy wstawię ten film na YouTube, bo... No tak mało się tu dosyć wydarzyło, chociaż w sumie nie. Wiecie co, wstawię ten film? Bo dawno nie było z Primaxowic i to będzie takie utrudnienie, żebyście wiedzieli, że mi zabili wszystkich villagerów. Więc dobra, w tym momencie wchodzimy do Netheru, chociaż czekajcie, mam wszystko. Mam ten... Nie wiem, po co mi jajko. Więc letymy! I zobaczmy, czy tam coś się zmieniło. Więc dobra, wchodzimy, wy zostawcie oczywiście łapkę w górę, uwaga! Uwaga!
No co tak długo? Halo? O, dobra. I dobra. Czekaj. Co? Ej, co jest? To nie jest mój zwykły spawn. I co to jest? Ja się nie spawniłem na takim miejscu, ja się spawniłem na płaskim w miarę. Obok bastionu. To nie jest nawet to miejsce. Ej, co jak to są oznaki tego hakera? No nie wiem, ej ludzie, co to jest? Dobra, są schody, czekajcie. A możliwe, że mnie po prostu tepło. A co jak właśnie to są te oznaki hakerów? Nie no nie. Nie wydaje mi się, ale ja wam i tak wrzucę ten film. Ale patrzcie, tam są jakieś oznaki życia. I fioletowy gość. O nie, on zaraz umrze pewnie z jakiejś hipotermii. Dobra, idę tym mostem. Bo co to jest? Adam to musiał zbudować. Chyba że to jest od hakerów. Kto wie? Dobra, hello. O, tabliczka jakaś. To jest gówno. Aha, <laughs> dobra. Co to jest? O, kolejna. Gówienko. Aha. Ej, dobra, co to jest? Co to jest? Tam są jakieś bunkry. Dobra, pójdę tam lepiej. Oj, tu jest most. O, idealnie. Uff, spadek, prawie spadłem. Widzicie, że mnie już brzuch zabolał. Dobra, gdzie... Dobra, za bardzo nic tu nie ma, chyba że to. Spytam się, czy to Adam zbudował. Ej, ale ja nie miałem na tym w ogóle biomie. Co to jest? Ugh, to jest portal jakiś. What? Ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale mam jakby co kordy mojego portalu. Tylko nie wiem gdzie. Chyba mam. Chyba. Chyba mam. Nie no, jajeczko. <laughs> Nie wykluł cię pisklak. To byłby pisklak życia. Czy golem? Łoż! Prawie jakbym zginął. Patrzcie, golemik. Golemniak, dobra. No to idziemy tam. Ej, dobra, wejdę do tego portalu. Może mnie zrespi niedaleko gdzieś Primaxowic. Tam jest to dziwne coś. Więc dobra. O! Dobra, kolejny golem. Co tu się dzieje? Dobra, widzowie, postanowiłem się jeszcze wrócić, bo zanim pójdziemy do tego dziwnej jakby, dziwnej fortecy, nie wiem, co to w ogóle jest, to jest gówienko, to jest to dziwne coś, to wejdziemy do tego portalu i zobaczymy, czy mnie tepnie Primaxowice, bo mi gdzieś się pewnie zrespi portal. Chociaż, bo mi zrespiło go jakoś dziwnie, pewnie Adam go zamurował. Tfel. Dobra, nie no, idziemy. Ała! I sprawdźmy, czy się zrespię gdzieś obok Primaxowic. Tak jakby co. Bo trochę dziwne, co jak to są serio te znaki hakera? I oni zmieścili tamten portal i już nie ma tego portalu. No nie wiem. A w sumie to jest możliwe, bo Adam mi pisał, że coś się stało, a na tych Śmieszkowicach nic nie było. Za bardzo. Co się stało? Tylko ta wieża była zbudowana i mi villagerów zniszczyło.
Mamy kłopot. Ja mam takie jedno zasadnicze pytanie. Gdzie ja jestem? <laughs> To nawet Primaxowice nie są. What? Co jest? Na Primaxowicach takiego biomu nie ma. Znaczy biomu, no nie ma takiego oceanu. W ogóle na Primaxowicach nie ma oceanu. Tam to nawet ocean nie jest, tylko takie wielkie jezioro. To, co jest niby było oceanem, ale nie jest. A jestem na środku jakiejś... To jest bezludna wyspa. Ej, co jakbyśmy założyli nową serię Minecraft Bezludna Wyspa? Ej, to by było w sumie fajne. Nie no! Zbagowało mi się portal. Najlepiej. Błagam, nie zgiń! W ogóle pełno pigmenów tu jest. W sumie to już teraz piglinów. Tam jest jeszcze jakaś wyspa, ale... Dobra, trzeba iść do tamtego portalu. Trzeba iść do tego portalu, nie wiem, może się tepnę. A gdzie to jest w ogóle? Co? Minus 1150? Co? Primaxo... Co? Nie, ja się będę musiał tepnąć do Adama. Primaxowice są... Primaxowice były chyba na 6000 coś. Gdzie mnie tepło w ogóle? Może to są te oznaki hakera? A co jak Adama też wyrąbało i nie znajdziemy tej wioski? Nie no, nie wydaje mi się. Dobra, idziemy teraz do tamtego portalu. Zobaczymy. Sławki mi z uszu aż wypadają. O! Goni mnie. Dobra, idziemy szybko do tej dziwnej kamienicy. Bo goni mnie ten piglin. Zobaczymy, co to jest. Wow. Dobra, idziemy. Szlak, nie mogę jeść. Błagam, niech on tu nie zleci. Nie, on aż tak mu się nie chce biegać. Wcześniej wymiotowałem jak jakiś miet. Teraz już tego nie robię. Więc dobra, idziemy do tego portalu. To jest jakiś kikut. Możliwe, że wkleję jakąś muzykę. Ej, ale kurde! Jezu, gdzie ja wpadłem? Ale jest kłopot wielki nawet. Oby tu piglinów nie było, bo nie wiem, gdzie są Primaxowice. One były na jakichś kordach 6000 coś. A to jest na minus to jest 700 tysięcy kratek stąd. Elytrą latać 700 tysięcy to... Elytrą latać 700 tysięcy to jest chyba z godzina około. Żeby przejść tyle. Elytrą. Nie no, będę musiał się tepnąć do Adama, a tego też nie ma. Dobra, wchodzimy do tego portalu. I może mnie tepnie na Primaxowice. Uwaga, trzymajcie łapki w górę, żeby mnie tepło na Primaxowice. Miejmy nadzieję. Bo inaczej będę musiał się tepać do Adama. A jak Adama nie ma, a nie chciałbym cheatować. Więc dobra, wchodzimy do tego portalu i uwaga, Primaxowice, please, pojawcie się na moim ekranie. Błagam cię. Błagam. Błagam. No.
Mam jedno zasadnicze pytanie. Dlaczego jestem na pierwszych Śmieszkowicach? Co tu się stało? Przecież Primaxowice i pierwsze Śmieszkowice to jest totalnie inne uniwersum. Co tu się stało? Czy mi się zbagowały światy? Co tu się dzieje? Czemu jestem na pierwszych Śmieszkowicach? No nie, nie róbcie mi takich rzeczy. Przecież jak to jest możliwe? To Primaxowice i Śmieszkowice pierwsze to jest totalnie inne uniwersum. Co to jest? Do Entity 3 3. Co? To są inne światy. To jest niemożliwe. Nie. To musiało się coś zepsuć. Ej, w sumie to jest Ej. Bo w sumie ja na pierwszych Śmieszkowicach przecież mi się zrespiliśmy. Na tym biomie. Ja zaraz umrę. Ale ja nie wiem, co powiedzieć teraz. Mnie zatkało. Tam jest ghast. On mnie widzi. Nie, ja jeszcze raz idę do tego portalu. Jak to musiało się zepsuć. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, to jest logicznie minecraftowo niemożliwe. Że pierwsze Śmieszkowice tako. O, szlak! Ja mogę umrzeć. Muszę się wygenerować, bo ja nie chcę, żeby on mnie zabił. Dobra, nie. Tylko mam w sumie taką mega naciąganą, o Jezus. Mega naciąganą teorię, ale tak mega, mega naciąganą, bo ostatnio jak u mnie był Adam w ferie, jak w sumie jak do niego miałem przyjechać, ale nie, to nie grałem jakoś na tych Primaxowicach znaczy. I tak jakby chciałem sprankać Adama, że usuwam te Primaxowice i wgrywam Śmieszkowice właśnie pierwsze. I ja tak jakby w plikach jakby przeciągnąłem plik z tymi pierwszymi Śmieszkowicami i jakby dodałem do folderu z plikami z Primaxowic, ale to jest tak bardzo naciągana teoria, że niemożliwa. Wręcz. Więc ja nie wiem, to musi być jakiś bug. Ja nie wiem, teraz biegnę własnym mostem śmierci. Właśnie tak, biegnę mostem śmierci. Nie no, muszę sprawdzić ten portal. Chyba że... Ej, ale nie no, to jest niemożliwe. Chyba że Śmieszkowice są, nie wiem, bliżej Primaxowic, ale to się nie łączy. To są inne dwa serwery, to są inne dwa światy. Ja nie wiem, co się widzowie stało. Ale ja nie mam, ja nawet nie mam plików Primaxowic, ale spoko. Chyba się tepnę do Adama. Chyba że Adama też nie ma na tych Śmieszkowicach. To ja nie wiem, co wtedy zrobię. No nie!
No jestem na jakiejś wyspie. No po prostu ja nie wiem, co mówić. To można powiedzieć, że jestem jak na razie uwięziony na pierwszych Śmieszkowicach. Będę uwięziony na pierwszych Śmieszkowicach. Póki Primaxowice się nie odnajdą. Chyba że zostanę na pierwszych Śmieszkowicach. W sumie też jest pomysł, ale nie, no nie, nie mogę zostawić Primaxowic. Chociaż to jest dziwne, bo pierwsze Śmieszkowice, czekajcie, one powstały 10 września, a jest, no to one miały, a usunęły się 24 grudnia, więc powiedzmy, że do stycznia to wrzesień, październik, listopad, 4 miesiące. 4 miesiące miały, a są 3 razy bardziej rozbudowane niż te Primaxowice, które mają chyba z 7 czy 6. Jak to jest możliwe? Nie wiem. Dobra, nie, muszę szybko zwiać na te... Muszę szybko zwiać na Śmieszkowice. Nie ma co, zwiewam na Śmieszkowice i zakończam film. Zobaczymy w następnym filmie, ale wydaje mi się, że teraz Primaxowice mogą być często. W sumie to nie wiem, czy mówić na to Primaxowice, czy Śmieszkowice, nie wiem. Jestem uwięziony. No! Oby mi teraz nie zepsuł tego portalu, bo się nie dostanę do domu. Dobra, jest ten portal. Szybko! Zanim mnie zobaczy. Dobra, jest. Chyba że mnie teraz nie tepnie na Śmieszkowicach, tylko znów na jakimś wydupił. No to będzie trochę lipa. Uwaga, błagam. Pierwsze Śmieszkowice. Tak. Są. Ale w ogóle jak mnie tu dawno nie było. Chyba z 1,5 roku. To w ogóle też jest hit. Ta cała mapa. Tu jeszcze jest nawet bunkier Michała. Stary, nawet bunkier Michała tu jest. Łocie. Panie, nie wierzę. Pierwsze Śmieszkowice. Na razie u was zostaję w waszych skromnych prawach. W ogóle nie mam rzeczy żadnych. Mam to samo, co z tym weszłem na ten serwer. I tego... To bajero było tu? Nie wiem, może było, nie wiem, nie pamiętam. To kiedyś była rzeka. Teraz to jakieś bajorko kiedyś zrobiłem, nawet nie wiem kiedy. Tam jest latarnia, tam był dom Michała w ogóle. Coś stało z Michałem. Coś stało z Smokiem 16. Szczerze nie wiem. Nie wiem. Straciliśmy jakby trochę kontakt. Szkoda, szczerze mówiąc. Tęsknię za Smokiem 16. Wywołujcie go w komentarzach, pisząc Smok 16 powróć. I to! Patrzcie to. Chociaż mi napisał, żebyśmy się spotkali w ferie czy coś takiego, ale nie wiem, czy on mi nie napisał w końcu szczegółów, co chce. I dupsko. A się właśnie ferie mi skończyły. Możecie obstawiać, z jakiego województwa jestem, jak właśnie mi się kończą ferie, a nagrywam to 29 stycznia. Więc co, kończymy ten film. Nie wiem, co się dzisiaj stało. Na dzisiejszy film mam naprawdę pełno zapytajników dookoła siebie, co się stało. Tak naprawdę, nie mam bladego pojęcia. Ale dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku, nie wiem, może będę próbował coś zrobić, może na tych Śmieszkowicach zostanę, ja nie wiem, to jeszcze nie jest wiadome.
Bo jak Adama nie ma na Primaxowicach, jak będzie, to będę miał taką rozkminę, czy tu zostać, czy nie, bo w sumie to też są takie wspomnienia, to jest taki główny serwer. Te drugie Śmieszkowice, trzecie, czwarte i Primaxowice to są takie poboczne jak dla mnie. A te to są takie główne, piękne Śmieszkowice. No ale cóż, zobaczcie w kolejnym filmie. Ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!